Jest takie powiedzenie, które mówi, że przyzwyczajenia są naszą drugą naturą. Odkrycia neuropsychologii mówią, że to jest nieprawda. Otóż przyzwyczajenia są naszą pierwszą naturą, bo za nawyki nie odpowiada świadomość. Za nawyki odpowiada w tym znaczeniu, że nadaje kierunek zmian. My musimy nauczyć się tego, w jaki sposób wydawać samemu sobie polecenia, w jaki sposób własną wiedzę wykorzystać do tego, żeby przetworzyć ją na nawyki. Jest super, jeżeli te nawyki twoje, te twoje nawyki są dla ciebie korzystne. Niestety, jest bardzo wiele nawyków, które mamy, które nie są dla nas korzystne. Dlaczego myśmy odbili kierownicą w lewą stronę, kiedy ktoś na nas wyjechał z prawej? Nie zastanawiamy się nad tym. Powiedzmy tak, że każde niekorzystne dla ciebie przyzwyczajenie to jest twój nałóg. Czy ty powinieneś w tym momencie żyć zgodnie ze swoimi nałogami? Czy nie lepiej by było skonstruować takie przyzwyczajenia, które będą dla ciebie korzystne? W każdym razie liczą się wyłącznie przyzwyczajenia. To po co nam jest wiedza? Problem polega na tym, że zdecydowana większość wiedzy, którą przyswajamy, nie jest zamieniana na żadne nowe nawyki. Badania prowadzone między innymi na rynku polskim wykazują taką bardzo dziwną rzecz. Okazuje się, że ze szkoleń, które zostały uznane za dobre, ludzie przyswajają przeciętnie w naszym kraju jeden przecinek sześć procent.
Just walk through that door.